Dzisiaj zaprezentujemy zestaw ćwiczeń na kręgosłup. Będą one głównie przeznaczone dla osób prowadzących siedzący tryb życia, natomiast nie ma większych przeciwwskazań do wykonywania we wszystkich tak naprawdę grupach wiekowych. Należy je wykonywać minimum 3 razy w tygodniu. Powinny zająć nam około 15 minut. Zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Zaczynamy ćwiczenie pierwsze, kładziemy się na grzbiecie, kolana zginamy, stopy pełne oparcie o podłoże, ściągamy łopatki. Będziesz robiła teraz głęboki wdech nosem, wydech ustami. Około 3-4 wdechów, żeby rozluźnić mięśnie. Dobra. Pierwsze ćwiczenie. Będziemy wbijać odcinek lędźwiowy kręgosłupa do podłoża. Robimy to poprzez tyłopochylenie miednicy. Jakbyśmy chcieli wypiąć pośladki do swoich pięt. Trzymamy 10 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I luz. I takich powtórzeń robimy 10. Kolejne ćwiczenie. Rozszerzamy nogi. Kolana nie mogą być węziej niż stopy. Nie rozszerzaj stóp, nie rozszerzaj stóp. Ja tylko kolana Ci rozszerzę, żeby było mniej więcej na szerokość stóp bądź szerzej. Wciągasz brzuch, napinasz pośladki, ściągamy łopatki, unosimy biodra do góry. Ok. Powinno być mniej więcej równia pochyła. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, oddychaj, 6, 7, 8, 9, 10. Rozluźnij. Kolejne trzecie ćwiczenie. Złączamy stopy ponownie. Będziesz przyciągała pojedynczo kolana do brzucha. Przytrzymanie w pozycji mniej więcej krzesełkowej 5 sekund. Prostujemy nogę kolejne 5 sekund. Przyciągamy nogę do brzucha. Pozycja krzesełka, stopa naciągnięta na siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Prostujemy. Stopa na siebie. Powinien być kąt prosty. 2, 3, 4, 5. Idziesz do zgięcia i odkładamy. Druga noga robi to samo.
2, 3, 4, 5. Wyprost. Raz, 2, 3, 4, 5. Wyprost. Przekręcamy się teraz na bok, idziemy do pozycji czworaczej. Stopy leżą, złącz stopy, szerzej kolana. Siadamy na piętach. I teraz będziemy robić literkę V z kolan. Robimy tak zwany ukłon japoński, czyli pochylamy się do przodu, powoli. Wyciągasz się, brzuch idzie do dołu, ręce ciągną, głowa przedłużeniem kręgosłupa, ciągną ręce, wyciągają ręce, wyciągają ręce, brzuchem ciągniesz, brzuchem, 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 brzuchem. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ręce ciągną 8, 9, 10. Powoli wracasz, głowa idzie ostatnia, zaczynamy od dolnego odcinka kręgosłupa, prostujemy się. Po każdym takim powtórzeniu robimy głęboki wdech nosem, wydech ustami, rozluźniamy. Kolejny raz 10 powtórzeń. Do klęku podpartego. Tak? I teraz tak, zasada. Bark, łokieć, nadgarstek w jednej linii. Talerz biodrowy, kolano, jedna linia 90 stopni, stopy leżą. Głowa przedłużeniem kręgosłupa, delikatnie ściągamy łopatki, ciągniemy prawą rękę do przodu, lewą nogę do tyłu, stopa flex, czyli naciągnięta na siebie, biodra równolegle do podłoża. Raz, dwa, trzy, brzuch wciągnięty, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Powoli opuszczamy. Pozycja wyjściowa, czyli szerzej, stopy węziej troszeczkę. I druga strona to samo, po 10 razy na każdą ze stron. Spokojnie. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rozluźniamy. Tak. Siadamy na piętach. Głęboki wdech nosem, wydech ustami. Idziemy do pozycji siadu. Pozycję motyla. Przyciągamy stopy jak najbliżej siebie, łapiemy za palce. Kolana ciągniemy do dołu. Prostujemy się, brzuch ciągniemy do przodu. Teraz tak, barki ściągamy, Brzuch do przodu, kolana ciągnie. Oddychaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Luz. Może się zdarzyć tak, że nie dosięgniemy do stóp, to tą samą pozycję możemy przyjąć i kładziemy, przyjmij tą samą pozycję. Prostujemy się i ręce wtedy dłonie kładziemy na kolana. Prostujemy się i dłońmi ciągniemy kolana do dołu wtedy.
Dobrze, tak?
Tak, ściągamy łopatki i prostujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, oddychaj, 7, 8, 9, 10. Stopni. Kolejne ćwiczenie, siad prosty. Zasada jest taka, że stopy naciągamy na siebie, kolana są wyprostowane. Staramy się osiągnąć tułów plus kończyny dolne, kąt prosty. Ściągamy łopatki, ciągniemy cały tułów do przodu, jednocześnie wyciągając się do góry. I kolejno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Luz. <laughs> Idziemy do pozycji wysokiej. Kolejne ćwiczenie w pozycji stojącej. Na szerokość bioder mamy rozstawione kończyny. Dobra. Staramy się przenieść delikatnie ciężar ciała na pięty. Chowamy pośladki, wciągamy brzuszek. Jesteś wyprostowana. Ręce kładziemy na barki, na biodra. Tak? Wciągniętym brzuchem robimy delikatne pochylenie do przodu, starając się nie wypychać pośladków, tylko ciągnąć brzuch do podłoża. Jak najniżej damy radę zejść. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Głowa wyżej trochę. Trzymamy ściągnięte łopatki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Wracamy. Zrobimy to powtórzenie jeszcze raz. Pokażemy, jak nie powinno wyglądać. Bo bardzo często robimy tak, pochylaj się do tyłu, do przodu, że wyciągamy pośladki do tyłu, wypinamy pupę. Pośladki powinny być równomiernie, tak, równiutko, nie zaburzamy linii środkowej i trzymamy 10 sekund. Dobra, powrót. Kolejne ćwiczenie. Ręce na biodrach. Dobra, węziej trochę stopy, węziej trochę stopy. Napinasz pośladki. Nie wypinasz brzucha.
Do tyłu, nie wiem, przodu pochylenia tułowia. Napięty brzuch, wciągnięte pośladki. Zginamy kolano pod kątem prostym, stopa naciągnięta na siebie i trzymamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Kolano proste. Opuszczamy. I druga strona robi to samo. Poczekaj, bo musimy tułów twój troszeczkę do tyłu odchylić. Schowaj brzuszek. O właśnie. I góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Luz.